Robert Fico, to jest premier Słowacji, który niestety przeżył zamach. Orban oraz Kaczyński to jest trzech polityków proputinowskich, którzy teraz 6 grudnia podpisali dekret o rozbiorze Ukrainy. Wspólnie mają Ukrainę podzielić pomiędzy Rosją, Węgrami a Słowacją. To jest dekret, który ma zbudować znowu Związek Radziecki i Polskę do tego Związku Radzieckiego przyłączyć. Tam właśnie wszyscy pisowcy, którzy mówili o tym, że tylko ten, kto ma coś na sumieniu, ma się prawo do czegoś bać. Mówili o tym, że sądy są po to, żeby rozstrzygać, a więzienie to nie sanatorium, więc nie ma się czego bać, tylko ci, co mają coś na sumieniu, mogą się bać. Te wszystkie takie frazesy, te patriotyczno-proputinowskie, co oni mówili. A teraz wszyscy spierdalają. Jeden spierdolił na Białoruś, pisowska prawa ręka Ziobry, Szmydt, a Romanowski do Budapesztu i tam się będą skurwysyny, co se porobili matury w 2 miesiące bez podstawówki, nawet wykształcenia. No skurwysyny nakradli tyle pieniędzy, tyle ludzi pomierało z głodu przez nich. No tak państwo osrobili i teraz te skurwysyny Polskę szkalują i się wspólnie z Putinem szampana otwierają. Na szczęście cała Polska to widzi i tych skurwysynów rozliczy. I niech nie lepiej tu nie wracają, bo dożywocie to za mało dla tych skurwysynów.